Bardzo nam miło gościć kolejny raz w bardzo przyjaznych progach Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu. To już jest nasza trzecia wizyta w galerii z warsztatami To my tworzymy świat. Współpraca z galerią od tych kilku lat układa się bardzo dobrze. Udaje nam się przy współpracy z, w gościnnych progach galerii w Opolu nauczyć, może przynajmniej postarać się zaszczepić w młodzieży taką, taką chęć do wyrażania siebie poprzez używanie aparatu fotograficznego, poprzez kręcenie krótkich materiałów filmowych, robienie zdjęć. Takie materiały na pewno pokazują, że w, obec-, w obecnej chwili w młodzieży jest bardzo duży potencjał, duży potencjał, jeżeli chodzi o kreatywność i chęć mówienia o tym, co ich dotyka, co ich interesuje w otaczającej rzeczywistości. Tak więc serdecznie polecamy takie warsztaty, jeśli będzie okazja znowu współpracować z Galerią w Opolu w kolejnych latach i zapraszamy do opowiadania swoich historii poprzez sprzęt Canona. Dziękuję.